Kochaniutki, chodź. Szybciutko chodź. To jest mój kumpel, to jest. Malusieńki. Kociuś, chodź, maluśki. Szybciutko tu chodź. Maluśki. Cześć, kochaniutki. Malusieńki. Patrzcie, jak on jest trochę taki nieufny. No, cześć, kochaniutki. Ale cię tu miło spotkać. Cześć, kochaniutki. Jak się nie boi w ogóle. W ogóle się nie boi. Moja kuleczka numer 2. Patrzcie, jaki kochaniutki on jest. Pobawimy się troszkę. Pobawimy się troszkę, maluśki. Co ty robisz? Mój nowy przyjaciel. Nasze drugie spotkanie. Jakby go tu nazwać, malutkiego? <laughs> To jest kocurek, tak? Tak, to jest kocurek. Czyli to będzie... Patrzcie, jaki zwariowany. To będzie mój kochaniutki. No, malutki. <laughs> Jaki on jest zabawowy. Jaki on jest zabawowy, kochaniutki. Fajnie tu ma, spokój. Pieszczoszek, <laughs> jak upada. <laughs> Maluśki. Malusieńki. <laughs> Jaki kochany on jest, patrzcie. Ale kicio tu jest piękny mieszka, co? Ale kiciuś tu piękny mieszka. Jaki on jest słodki. Jaki on jest fajny. Co, kochaniutki? Leży sobie, łapki poskładał. Patrzcie, jaki kochany. Damy mu coś do jedzonka. Patrzcie. Zaraz mu damy. Idzie za nami, od razu wstaje. Patrzcie, jaki on jest kochaniutki. No, przy nodze chodzi. O, i plecaczek też wącha, jak kuleczka. No,